Jak na coś masz ochotę, to przychodź. Dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami w ten szczególny dzień, dzień wigilijny. W tej chwili mamy minus 4 stopnie. Dachy siwe, przymroziło. Fajnie, super. Dobrze, żeby troszeczkę śniegu spadło, ale no chyba na to się nie zanosi. Później będzie temperatura na plusie. Pozdrawiam Was ciepło, życzę miłego dnia. Życzę Wam miłego wigilijnego dnia. A dzisiaj Krzysiu przygotowuje sałatkę jarzynową.
Sałat.
Ma swoje czarodziejskie kółeczko, siateczkę i to idzie błyskawicznie.
Ta.
Tak więc będzie sałatka niedługo przygotowana i dzisiaj będzie degustacja pewnie.
No pewnie.
No bo jak to inaczej?
Musowo.
<laughs> Musowo.
<laughs>
Zobaczyć, czy dobrze doprawiona i tak dalej.
Tak, to zaraz to.
No właśnie. No właśnie.
To musi lodówkę zamknąć w nocy.
<laughs> No tak. Tak się wydaje, ale tak.
I to wciąga. <laughs>
No i dobrze. Dzisiaj gotowana świeża zupa grzybowa z fasolą jaś. No musi być degustacja. Pyszna. Taka postna oczywiście. Nawet śmietany nie ma. Ale jest bardzo taka typowo wigilijna, bardzo dobra. A tutaj rozmrażają się ciasta, makowiec, strucla z serem. No i te, co ostatnio kupiło się, pleśniak, piernik czekoladowy z serem. Na dzisiejszy wieczór, jakby zabrakło, to ciasto jeszcze jest oczywiście. Kolejna praca Krzysia. Niebo jakie. No pięknie, pięknie. Bardzo mi się podoba. Kolejny obraz na ścianę. Super. Dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami serdecznie w ten szczególny dzień. Dzień wigilijny. Czekaliśmy na te święta. Tak wydawało się, że to daleko, a tutaj z dnia na dzień błyskawicznie zleciało. No i mamy ten dzień. Jak to się mówi, święta, święta i po świętach. No ale jeszcze się nie zaczęły na dobre, więc nie ma co tak mówić. Dzisiaj wypiję z Wami kawkę.
I troszeczkę porozmawiamy. Przeglądałam wczoraj shortsy na YouTube i takie piękne życzenia świąteczne, że niektóre z nich postanowiłam po prostu zapisać i Wam przeczytać, bo są cudne. Niech święta Bożego Narodzenia przyniosą spokój, radość i ciepło rodzinnych chwil. Wesołych świąt Bożego Narodzenia. Niech w te święta znajdzie się czas na rozmowę, uśmiech i dobre słowo, a radość zostanie z nami na dłużej. Wesołych świąt Bożego Narodzenia, ciepłych, rodzinnych świąt pełnych wiary, nadziei i miłości oraz pomyślności w nowym roku. Niech w te święta świat zwolni na moment, a Ty odnajdziesz to, co naprawdę ważne. W te święta niech wszystko zwolni. Niech herbata stygnie trochę dłużej, śnieg pada spokojniej, a my przypomnimy sobie, że najważniejsze rzeczy wcale nie potrzebują pośpiechu. Dobrych świąt. Zapalmy świeczkę za tych, którzy nie usiądą już z nami przy wigilijnym stole. Pamięć o nich w naszych sercach nigdy nie zgaśnie. Ciepła w sercu, spokoju w myślach i dobrych dni, nie tylko od święta, wesołych świąt. Jest taki czas, co łzy w uśmiech zamienia. Jest taka siła, co spełnia marzenia. To magia świąt Bożego Narodzenia. Zdrowych, spokojnych i wesołych świąt Bożego Narodzenia. No i mogłabym tak czytać w nieskończoność, ponieważ tam tych życzeń jest mnóstwo i wszystkie, wszystkie godne uwagi, piękne, wzruszające. I takich właśnie świąt Wam życzę, jak właśnie zawarte słowa w tych właśnie życzeniach przytoczonych z shortsów YouTube'a. Przeczytałam drugie opowiadanie książki Małżeństwo po grecku. Tak jak mówiłam, książka składa się z trzech opowiadań. Przeczytałam i jestem pod wrażeniem, dlatego, tak jak mówiłam, to nie jest taka lukierkowa książka. To jest książka, która zawiera taką głęboką treść takiego życia, które przydarza się nam i nie tylko nam. I właśnie nie ma co myśleć, że wszystko w życiu będzie na różowo. W życiu jest i cierpienie, i troska, i choroba, wszystko jest. No i tu właśnie jest opisana główna bohaterka, która po prostu jest po walce z chorobą trudną, ciężką i jest po mastektomii i Nie uwierzyła, że mąż, z którym zapoznała się po walce z chorobą, także był świadomy tego, w co się po prostu angażuje, wiedział. I ona nie uwierzyła w jego uczucie, w jego miłość. A jeszcze zazdrosna jego koleżanka z młodych lat utwierdziła ją w tym, bo powiedziała, że to jest litość, że on na pewno nie kocha jej okaleczonej. I to po prostu nie uwierzyła w to czyste uczucie z jego strony. Była piękną, dobrą kobietą, ale to dopiero okazało się, jak ona wróciła z powrotem do męża, ponieważ jakoś tak uwierzyła w siebie. Uwierzyła w to, że on nie podpisywał przez cały rok papierów rozwodowych. Nie chciał tego rozwodu, ale w końcu już się jakoś tak z tym pogodził i wtedy on przysłał jej papiery rozwodowe i ona jednak postanowiła walczyć o niego i wróciła. I wróciła. I tutaj rzeczywiście zmieniła się bardzo, była taką zalęknioną, eteryczną wręcz dziewczyną, młodą mężatką. Byli małżeństwem parę miesięcy zaledwie. Ona ciągle walczyła wewnętrznie ze sobą, tak jak gdyby nie mogła uwierzyć, że już jest zdrowa, że może prowadzić normalne życie i cieszyć się nim. I wróciła i bardzo, i bardzo okazało się, że wszyscy mieli jej to za złe, oprócz tej koleżanki zazdrosnej, która upatrywała sobie miejsce u jego boku, u tego kolegi, ale on ją traktował jak siostrę, nie zwracał uwagi i był bardzo zdziwiony, gdy okazało się, że to o to chodzi i gdy wszyscy mu otworzyli na to oczy. I ta sama zainteresowana również. Ale wróciła właśnie w te strony męża, do Grecji, zawalczyć o to małżeństwo, ale już inna, odmieniona, po operacji, po prostu no, taka pewna siebie. Chodziła rok na terapię i odnalazła siebie w tym wszystkim. No, piękne opowiadanie, żałuję, że takie właśnie krótkie, bo czytałam jednym tchem, ale tak bardzo fajnie wszystko opowiedziane. Samo życie, bo tak w życiu jest. Niektórych takie choroby po prostu przerastają, a niektórzy nie zwracają uwagi, jakoś tak dotrzymują kroku tej osobie, żeby jakoś tak godnie przeszła przez tą chorobę i walczyła o swoje życie, o swoje szczęście. To dzisiaj tak Wam właśnie opowiedziałam o tym właśnie, o tej treści, fabule tego opowiadania. No bo jak wiemy, życie nie składa się tylko z przyjemności. Są trudne chwile, które trzeba pokonać i trzeba przez nie przejść z podniesioną głową.
Wszystkim Wam życzę zdrowych, wesołych, pogodnych świąt spędzonych w miłej, rodzinnej atmosferze wśród przyjaciół. Trzymajcie się zdrowo i ciepło w te święta. Wszystkiego dobrego, wesołych świąt Bożego Narodzenia.